Świderynie, bo one są niebezpieczne.
Uciekam, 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 bardzo uciekam.
Mam ważną rzecz dla was do powiedzenia. Moment.
Goniły, Gacuś!
Chodzi o to, że jutro, czyli dwudziestego czwartego października mam urodziny i chciałbym, aby były jakieś tam, e, jak to się mówi,
O ja. Mega, mega kozacką. Spidera, jak dostaniesz Spidera, to jest już super, wtedy jest
e, życzenia z, z powodu, że ten, e, tak nagrywam, próbuję przynajmniej.
Do mnie mogą.
Ballerina Cappuccina tu idzie, bo ona ma połączenie.
Śmieszek powiedział wszystko, nie?
Ma U F O i ma
I ogólnie chciałbym bardzo, abyście zrobili jakieś podziękowania dla mnie, coś takiego.
Normalnie to byśmy
I może jeszcze wa- dla was wrzucę odcinek jutro, jak będę mógł.
coś mocniejszego.
Pewnie będę mógł, ale nie będzie mi się chciało.
Właśnie pójdzie ten ucieka sobie.
X D. Dobra.
Jakby sekret Lucky Block poszedł, to można
I to tyle, co chciałbym powiedzieć, więc poproszę w komentarzach jak najwięcej tych życzeń dla mnie.
Ale wtedy my się w Lucky Blocku. O, idzie
Więc pa!
To to